Pani dyrektor, drodzy nauczyciele, koleżanki i koledzy, kochani rodzice oraz pozostali. Witamy Was na zakończeniu szkoły przez klasy ósme. Chcieliśmy się pożegnać chociażby online, ponieważ przeżyliśmy w tej szkole wspaniałe chwile. Poznaliśmy świetnych przyjaciół, najlepszych nauczycieli i zdobyliśmy ogromną wiedzę. Niestety, po tych wszystkich latach, począwszy od zerówki do teraz, musimy się rozstać. Ale teraz zapraszamy na dalszą część przedstawienia, abyście pamiętali o nas dłużej.
Pracowałeś prawie rok. Oszczędzałeś każdy zarobiony grosz, by wyjechać gdzieś stąd. Musisz w końcu zresetować się. Spakowana walizka dawno w kącie jest. Wszyscy już czują, że idą wakacje. Wow, ciepłe lato jest o krok. Nasze wakacje. Wow, czekasz na nie cały rok.
Ach, te małolaty, nie porozmawiasz z nimi, kolego, na żaden poważny temat. W głowie im tylko wakacje, zabawy. Tymczasem my tu mamy do załatwienia poważne sprawy. Nasi klasowi geniusze dedukcji przybliżą wam teraz, wszystkim zebranym, cel naszego dzisiejszego spotkania.
Rok kalendarzowy, jak ustalono, liczy 365 dni.
Zawsze w ciebie wierzyłem i się nie zawiodłem. Ale ja mam znacznie ciekawszą wiadomość. Posłuchaj. Rok szkolny jest z całą pewnością krótszy niż rok kalendarzowy, choć jeszcze nigdzie na świecie nie obliczono, ile dni powinien trwać.
A to dlatego, mój drogi kolego, że w twej sprawie są dwa różne stanowiska. Nauczyciele twierdzą, że rok szkolny jest za krótki, bo nie mieści się w nim program nauczania, a uczniowie twierdzą, że rok szkolny jest za długi, ponieważ program nauczania zazwyczaj nie mieści się w ich głowie.
Mimo niezgodności poglądów w tej sprawie, zarówno nauczyciele, jak i uczniowie są zgodni co do jednego, że najmilszym wydarzeniem w roku szkolnym jest dzień rozdania świadectw.
Macie rację, chłopcy, jednak dla nas nie jest to zwykły koniec roku szkolnego podobny do wszystkich wcześniejszych. Zamykają się za nami drzwi szkoły podstawowej, otwierają wrota szkoły średniej. Zatem dziś, żegnając się ze szkołą, chcemy podziękować za 9 wspólnie spędzonych lat.
Szkoła podstawowa wprowadziła nas w świat dotąd nieznany. Pokazała, jak wielobarwne potrafi być życie, ile cierpliwości może się zmieścić w jednym nauczycielu, a ile odporności na wiedzę w zaradnym uczniu.
Tak, masz rację. Życie, zwłaszcza w szkole, jest niesamowite i wielobarwne. Tu spotykały nas pierwsze sukcesy i pierwsze porażki. Tu doświadczaliśmy radości i lęku. Uczyliśmy się cierpliwości i pokory.
Kart w kalendarzu było niemało, codziennie jedną zdejmował czas i cóż, powiecie, ot, przeleciało. 8 lat minęło jak z bicza trzask. Trudno uwierzyć, że to już koniec naszych zmagań w tej szkole. Minęło tyle lat, szliśmy przez te lata różnie. Były szczęśliwe dni z piątkami i szóstkami, ale zdarzały się też złe, kiedy nie udała się klasówka lub czegoś nie nauczyliśmy się.
Wszystko się kończy i wszystko przemija, i sen się kończy, i cudowne marzenia, lecz jest coś w życiu, co nigdy nie mija, a tym są miłe wspomnienia.
Przed 8 laty do tej szkoły przyprowadzili nas rodzice. Niepewni, trochę przestraszeni, trzymaliśmy ich mocno za rękę. Z sercem pełnym obaw i oczami lśniącymi od łez z trudem rozstawaliśmy się z rodzicami.
Tak szybko upłynęło tyle lat, lat, których nie zapomni żadne z nas. To chwile rozwijania się jak ptak, nauki i radości piękny czas. Lecz pamiętajmy, że nie wszystko wiemy i komu zawdzięczamy to, kim się stajemy. Dziękujemy Wam za oddanie i miłości dar, za ogrom tych niesamowitych chwil, pomoc, poświęcenie sił. Dziękujemy za to, że dzięki Wam poznajemy siebie. Dziękujemy Wam. Dziękujemy Wam. Dziękujemy Wam.
W szkole jak w tangu, nie ma miejsca na samotne popisy. Uczeń i nauczyciel muszą tworzyć zgraną parę, bo tylko wtedy ich taniec zachwyci i pozwoli odnieść sukces.
My tańczyliśmy bardzo różnie, jedni z lekkością i polotem, inni natomiast zostali przy wypróbowanym kroku 2 na 2, na przykład ja, ale partnerów do tańca mieliśmy niezwykłych.
Jest na świecie tym ktoś tak bardzo bliski, ktoś, kto w moim sercu zawsze miejsce ma. Ktoś, kto mnie nauczył stawiać pierwsze kroki, podał mi swą dłoń i poprowadził w świat. To dzięki wam mam teraz to, co mam. To dzięki wam wspanialszy jest mój świat. Niech dobry Bóg was strzeże, niech wam da siłę i zdrowie, byście mogli żyć 100 lat. Za twój uśmiech, mamo, za twe dłonie, tato, które nieraz dały w kość. Za to, że jesteście zawsze blisko przy mnie, chcę dziś podziękować wam. Za twój uśmiech, mamo, za twe dłonie, tato, które nieraz dały w kość. Za to, że jesteście zawsze blisko przy mnie, chcę dziś podziękować wam. To dzięki wam mam teraz to, co mam. To dzięki wam wspanialszy jest mój świat. Niech dobry Bóg was strzeże, niech wam da siłę i zdrowie, byście mogli żyć 100 lat.
Chcielibyśmy z całego serca podziękować wszystkim nauczycielom za trud i pracę, jaką włożyliście w to, abyśmy się czegoś nauczyli i było nam w przyszłości łatwiej. W szczególności
Dziękujemy pani dyrektor za cierpliwość, wyrozumiałość i za dobre słowo, które mogliśmy od pani usłyszeć.
Naszym wychowawcom za uczenie nas trudnych wzorów i dbania o nasze dobre wychowanie.
Paniom z polskiego za to, że nauczyły nas pisać i czytać.
Panu z historii, że uczył nas tego, jak żyli ludzie w dawnych czasach.
Pani z chemii za to, że nauczyła nas, jak bezpiecznie wykonywać doświadczenia chemiczne.
Panu z plastyki za docenianie każdego rysunku, choć czasem nie były one za dobre.
Paniom kucharkom za pyszny i pożywny posiłek.
Panu z WF-u za to, że pokazał nam, jak bezpiecznie ćwiczyć, nie robiąc sobie krzywdy.
Paniom z angielskiego za nauczenie nas, jak poprawnie mówić w tym języku.
Pani z geografii za to, że dzięki niej mogliśmy poznać różne zakątki świata.
Pani z muzyki za lekcje, dzięki którym mogliśmy się nauczyć gry na flecie.
Panu z fizyki za wytłumaczenie nam, co to jest światło.
Pani z techniki za to, że nauczyła nas, jak zrobić różne prace plastyczne.
Pani z doradztwa zawodowego za to, że wytłumaczyła nam, jak rozsądnie wybrać szkołę.
Księdzu dziękujemy za przygotowanie do bierzmowania.
Pani z języka niemieckiego za zapoznanie nas z tym językiem i wytłumaczeniu nam zasad tego języka.
Pani z biologii za to, że nauczyła nas, jak unikać i chronić się przed chorobami.
Sprawowały nad nami opiekę w młodszych klasach i nauczyły nas pierwszych kroków ku nauce.
Paniom sprzątającym za sprzątanie sal, w których się uczyliśmy, abyśmy się dobrze czuli.
Panu konserwatorowi za naprawienie każdej usterki.
Spójrz, jak szybko minęły nam lata te. Sami nawet nie wiemy, kiedy i gdzie. Stoimy tu, wokół ludzi tłum, pytacie nas, skąd ten smutny szum bierze się. Dziś pożegnać się nadszedł czas. Jeszcze jedną chwilę, a może dwie. I już tak jak dziś nie spotkamy się. O, mama mia, dziś jesteśmy tu, tak, tak, po raz już ostatni. Mama mia, czy wrócimy znów do tych wszystkich twarzy bratnich? Mamy serca płaczące, choć usta są śpiewające. Bye, bye, tak musimy odejść stąd, mama mia. Teraz wiemy to, że to był ostatni w szkole rok. Czasem byliśmy fajni, a czasem nie. Czasem też się zdarzyło, że było źle. Lecz kiedy znów wrzesień będzie już, wspomnijcie nas i zetrzyjcie z pamięci kurz, bo to czeka każdego z was. Na każdego ucznia przychodzi czas. Dzisiaj żegnasz się ty, a jutro ja. O, mama mia, dziś jesteśmy tu, tak, tak, po raz już ostatni. Mama mia, czy wrócimy znów do tych wszystkich twarzy bratnich? Mamy serca płaczące, choć usta są śpiewające. Bye, bye, tak musimy odejść stąd, mama mia. Teraz wiemy to, że to był ostatni w szkole rok.